W trakcie digitalnego speechu wyemitowanego w O N Z Netanjahu przedstawił dokładnie lokalizację składów Hezbollahu, posługując się jak zawsze przy takich okazjach specjalnymi planszami fotograficznymi. Tutaj właśnie nastąpi następna eksplozja. Powinniście zmusić Hezbollah do usunięcia zagrożenia. Zwrócił się wprost do Libańczyków. Jerozolima od dawna oskarża Hezbollah o przechowywanie broni i utrzymywanie stanowisk wojskowych na obszarach cywilnych, głównie w południowym Bejrucie i w kilkuset wioskach na libańskim południu. Netanjahu oskarżył O N Z o tolerowanie sytuacji, w której Hezbollah bezkarnie traktuje cywilów libańskich jako żywe tarcze. Według niego Iran w najbliższych miesiącach uzbiera dosyć uranu na dwie bomby atomowe, czyli, co już dopowiem od siebie, najpierw Hezbollahy, a potem się zobaczy.